Siema, z tej strony RivolGaming, a to jest odcinek jubileuszowy z okazji 100 widzów. Bardzo dziękuję wszystkim moim subskrybentom, widzom za to, że mnie subskrybują. Bardzo dziękuję dla Brema i dla mojego kumpla ZK446, czyli dla Darnoka. No. I co tu mogę powiedzieć? Zaraz powiedział koło fortuny, ale pewnie go nie słyszeliście. Bardzo dziękuję wam. No i nie wiem. No i to tyle chyba, myślę. Myślałem nad serią z Terrarii, ale no tak nie umiem w to grać zbytnio. No chyba, że byście naprawdę chcieli, no to może bym nakręcił. No ale tak to na razie to nie mam zbytnio chęci. No to na tyle. Dziękuję wszystkim widzom i dziękuję za to, że mnie subskrybujecie. Oby tak dalej, to osiągniemy, to ja osiągnę sławę na YouTubie i no i będzie good dla mnie. No i to tyle. Trzymajcie się, cześć.